Ta wystawa pokazywana jest z racji trzydziestej rocznicy otrzymania przez Gabriela Garcíi Márqueza Nagrody Nobla. Dla mnie to była podróż dzięki właśnie Gabo, z którym, tak jak i wielu innych czytelników, przemierzałam te przestrzenie Ameryki Południowej w jego książkach. Łódź dlatego, że przemierzam przestrzenie wraz z Gabrielem Garcíą Márquezem już od kilku lat. Od dwa tysiące czwartego roku, kiedy to zainteresowałam się na dobre jego twórczością. Teraz powróciłam jakby do tego cyklu ponownie wraz z książką Generał w labiryncie, która jest mi bliska ze względu na, na, na samą postać Simona Bolivara, który rzeczywiście był i wizjonerem niesamowitym, i strategiem, i człowiekiem, który był poniekąd idealistą, bo, bo starał się zjednoczyć wszystkie kraje Ameryki Południowej. Łódź, Łódź dlatego, że, że Simon Bolivar był podróżnikiem, przemierzał Morze Karaibskie wraz z pomocnikami, z wioślarzami, ze swoim wiernym przyjacielem oraz z, z Indianką, która była kucharką, gotowała tam na, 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 na tej łodzi, na tym sampanie. I coś takiego tutaj właśnie w tej przestrzeni galeryjnej Instytutu Cervantesa chciałam stworzyć, jakby taką, no replikę to za dużo powiedziane, bo nie jestem modelarzem statków, <laughs> więc to będzie taka łódź jak na artystę przystało. Ważne jest właśnie, że, że ma nas przenieść w ten inny wymiar, innej czasoprzestrzeni.
Fermina Daza w obliczu katastrofy. To mój autoportret z czasów, kiedy byłam w ciąży, <laughs> jak zapewne widać. Katastrofa zwierząt. To historia z, z miłości w czasach zarazy. Fermina Daza była wielbicielką zwierząt i w, w swojej posiadłości miała i tygrysy, i małpy, i papugi. Bardzo dużo gatunków zwierząt. A skończyło się to dosyć tragicznie dla zwierząt, bo się między sobą pozjadały. Totalny rozkład. Obraz tyczy książki Jesień Patriarchy. Na obrazie Fidel Castro. Wtedy, w dwa tysiące szóstym roku, kiedy malowałam ten obraz, był jeszcze Fidel Castro obecny w mediach, aczkolwiek mówiło się, że chorował. Tutaj widzimy Fidela Castro, jak leży i rozkłada się. Świadome nawiązanie do obrazu Velázqueza, który w ten sposób ukazał Torreadora. Tu byk, sęp, który już czyha na, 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 na mięso, na jego ciało. A w tle gdzieś statek z jakąś marą na pokładzie. Tu kolejne widmo, widmo wojny, tej takiej, która chyba toczy się w głowie tego dyktatora, statki wojenne, flaga, która gdzieś tam w jakimś grzęźnie, błocie i no i generalnie totalny rozkład.
Gdy wchodzimy na wystawę, już z zaszklanych drzwi y, patrzy na nas demonicznym wzrokiem infantka, z której to y, kler postanawia wypędzić szatana. Cień, który kładzie się z prawej strony, także na sukience, to cień szatana. Z lewej strony zakonnik z krzyżem. Typowy gest, wyciągnięcie krzyża przy odprawianiu egzorcyzmów. Postać z książki García Márqueza o miłości i innych demonach. Dziewczynka, która znalazła się w, w świecie kultury karaibskiej i w ten świat wkracza nagle kultura chrześcijańska. Kler widzi jej tańce szalone yy, i postanawia wypędzić z niej diabła. Dziewczynka jest zamknięta przez jakiś czas, mimo tego, że, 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 że pochodzi z, z arystokratycznej rodziny. Władze kościoła sprzysięgły się, można powiedzieć, przeciwko niej i próbują wypędzić z niej szatana. Musiałam znaleźć jakiś klucz do, do Gabriela García Márqueza. Tym kluczem była zabawa. Starałam się, tak jak i Gabriel García Márquez, bawić konwencjami. Dlatego też, tak jak on bawi się konwencjami literackimi, ja bawię się kon- konwencjami malarskimi. I dlatego właśnie Gabriel García Márquez jest mi bliski. Jest to, jest to na początek fajna zabawa i dobrze by było, gdybym wraz z tą wystawą i z, i z tą łodzią mogła gdzieś dalej powędrować.